Y, Witam wszystkich y, bardzo serdecznie. Y, I tak, y, ten filmik nie będzie żaden ze serwera, y, czy Survival Games, czy Survival z, z frakcjami, czy gildiami. Y, o Jezu. No i tych innych. To będzie prezentacja mojej nowej serii z Minecrafta. Będzie seria... O Jezu, seria. Tak, seria na, sur na survivalu, na singlu. I jak to będzie wyglądało? Jakiś czas temu, może z dwa tygodnie, tydzień, nie już dokładnie nie pamiętam. Tak sobie pomyślałem, że czemu by nie nakręcić takiej serii? Serii z Minecrafta na survivalu. Ale to nie takiej, że będę coś budował, yy, typu co chcę, tylko na przykład wy będziecie w komentarzach pytać, co mogę zbudować, typu jakieś zadania, co mogę nazbierać. Yy, no i coś w tym stylu, czy, typu jakieś questy, yy, do, czy zebrać, czy na przykład yy, yy, będzie, o Jezu, zadanie, powiedzmy, przenieść się, się do Netheru i zabić smoka. Na przykład takie zadanie, czy, czy nazbierać ileś tam staku y, nether raka. No więc tak to by wyglądało. I jakiś czas temu zacząłem grę i to są takie jakby moje itemy. No zbroja, zbroja na razie żelazna, bo chyba tu grałem. Chyba przez ten ostatni tydzień nie grałem. Nie wiem, jakoś mi się nie chciało grać na serwerze i mam dwudziesty drugi level z kopania, z, gdy kopałem kobla. I tak, yy, słyszycie pewnie <laughs> obok pająka. No i tu na razie sobie chatkę zbudowałem, chatka mi całkiem, całkiem yy, mi się podoba całkiem. Tu są piecyki, są do craftingu, są, są yy, dwa drzwi, czy nie? Chyba dwa drzwi się mówi. Nie wiem, w każdym razie nie wiem, jakbyś, nie wiem, najwyżej mnie poprawcie w, koment-, w komentarzach, jak piszę. Tak, no to tak ta by seria wyglądała. Typu na przykład, nie wiem, zebrać stak diaksów, żelaza, nie wiem, złota, różny. Różny, tego jest tyle, że naprawdę można wymyślać i wymyślać. No, to chyba by było na tyle. Eee, no, więc e, piszcie w komentarzach, co zrobić, co zbudować. No, to ja się z wami żegnam. To do zobaczenia.
No jak zwykle, nie wiem, jak możecie, się wam spodoba naprawdę, to subskrybujcie, jak na przykład się wam podoba, to oceniajcie, komentujcie, a, a jak się wam nie podoba, to piszcie dlaczego. Ja wiem, że jest jeden, są dwa powody. Słaby komputer, no, ale jakoś myślałem, że będę nad kupnem nowym, nad kupnem nowego komputera, sobie tak myślałem. I, i przez to, że się jąkam, to jest moja wada wymowy i yy, nie wiem. I jak na razie chodzę na zajęcia, się leczę tego. Jak na razie jest coraz lepiej, jak były te pierwsze filmiki, to jak mówiłem, to ciągle e, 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 a teraz to jakoś na luzie wszystko. I się trochę spinałem przed nagrywaniem, dlatego też, a teraz to wszystko nalejcie. No, chyba to by było na tyle. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. To do zobaczenia.